Polonez w centrum Madrytu. Dźwięki polskiej muzyki i smaki rodzimej kuchni. Tak wyglądał Madrid Polonaise Ball 2025. To wyjątkowe święto polskiej tradycji i elegancji, które przyciągnęło Polaków z całej Hiszpanii.
Inspiracją dla organizacji tego balu były bale polonijne w Stanach Zjednoczonych. Wiedząc o nich, pomyślałam, że dlaczego nasza Polonia wspaniała, którą właśnie mam przyjemność reprezentować, polscy profesjonaliści tutaj, dlaczego nie mamy takiego wydarzenia eleganckiego na poziomie łączącego ludzi na poziomie i biznesowym, i profesjonalnym, kulturowym, ale też po prostu ludzkim. No i tutaj jesteśmy, udało się. Tegoroczna edycja jest absolutnie nie do porównania z zeszłoroczną. Przede wszystkim, nie mogę jeszcze wszystkiego zdradzić, ale będzie wiele niespodzianek dla naszych uczestników. Między innymi mamy tancerzy z Teatru Tańca Uniwersytetu Warszawskiego Warszawianka, którzy przygotowali wspaniały spektakl tutaj dla naszych uczestników. Będziemy mieli konkursy z niesamowitymi nagrodami dzięki wielu polskim firmom, podmiotom i usługodawcom, którzy od serca ufundowali dla naszych uczestników na loterii wspaniałe fanty. Będziemy mieli konkurs między stolikami i dowiemy się, ile nasi goście wiedzą o starodawnych zwyczajach polskich balowych. Dowiemy się wiele właśnie o polskiej kulturze, o polskich tańcach. Mamy też wystawę pracy polskiego artysty. Ten bal, ta edycja połączyła wiele różnych podmiotów na różnych poziomach. Nie są z nami tylko Polacy, aczkolwiek również Polacy są z nami Polacy nie tylko z Hiszpanii, nie tylko z Madrytu, ale z różnych miejsc w Hiszpanii, ale też z różnych miejsc w Europie i z różnych miejsc na świecie i oczywiście z kraju. Zastanawialiśmy się, czy przypadkiem nie zabraknie miejsc na loty z Warszawy w najbliższych dniach, ponieważ tak silna grupa tutaj z nami jest. Natomiast jest z nami również, oprócz kilku gości zupełnie międzynarodowych, jest oczywiście z nami mnóstwo Hiszpanów, którzy zainteresowani polską kulturą, polskim biznesem również, polskimi profesjonalistami, polskimi tańcami również są osoby, które po prostu są zainteresowane polską kulturą w tym zakresie, są z nami.
W samym sercu stolicy Hiszpanii, w prestiżowej sali kolumnowej CírculoDeBellasArtes, odbył się bal, który na jeden wieczór zamienił Madryt w ambasadę polskiego stylu, kultury i gościnności.
Wierzę, że Współpraca ambasady ze środowiskami polonijnymi jest jednym z naszych obowiązków, ale też i przywilei, dlatego że dzięki temu możemy pomagać Polakom, którzy są tutaj w Hiszpanii. Wiemy, co ich interesuje. Elementem strategii współpracy z Polonią i Polakami za granicą przyjętą w tym roku przez polski rząd jest wspieranie działalności polonijnej. Jest to element budowania tożsamości, utrzymywania jej, pielęgnowania polskiej kultury i myślę, że ten bal bardzo dobrze wpisuje się właśnie w te priorytety. Na balu są nie tylko Polacy, ale też i przedstawiciele i hiszpańskich firm, i hiszpańskich stowarzyszeń. Mamy przecież wiele rodzin polsko-hiszpańskich, także jest to element budowania wzajemnej wymiany kulturalnej, jest to element poznawania kultur hiszpańskiej, polskiej. Ten bal się odbywa z tematem przewodnim, którym jest polonez, więc wszyscy tańczyliśmy poloneza. Jest to element polskiej tradycji. Myślę, że dla Hiszpanów bardzo, bardzo wyjątkowy. I to jest element właśnie budowania europejskiej tożsamości. Cieszymy się tą różnorodnością, szanujemy ją, podziwiamy i się nią dzielimy. Chcemy pokazać Hiszpanom, że Polacy są w Madrycie. Zresztą nie tylko z Madrytu gościmy dzisiaj Polaków. Chcemy pokazać Hiszpanom, że potrafimy się dobrze bawić. Chcemy pokazać Hiszpanom, że pielęgnujemy nasze tradycje, że one się wpisują w zasadzie w każde okoliczności. I to jest chyba kwintesencja tego, żeby pielęgnować naszą tradycję, żeby pielęgnować naszą kulturę, związki z Polską i robić to w takiej atmosferze, która się podoba i jest interesująca również dla kraju, który nas przyjmuje, jakim jest Hiszpania.
Wieczór rozpoczął tradycyjny polonez, symbol narodowej dumy i wspólnoty. W tanecznym korowodzie uczestniczyli wszyscy goście, bez względu na wiek i miejsce zamieszkania.
Byłam onieśmielona, bo muszę przyznać, że ostatni raz poloneza tańczyłam, jak miałam 18 lat. To było bardzo dawno temu, ale organizatorzy zadbali o to, żebym nie była pozostawiona sama sobie i tańczył ze mną ktoś bardzo doświadczony, także byłam w bezpiecznych rękach i naprawdę to była podróż sentymentalna, było bardzo dobrze.
Wspaniale, byłam nieco wzruszona, bo chyba wszystkim w sercu gra Polonez, także z wielką radością też spoglądałam na Hiszpanów, którzy tańczyli i miałam wrażenie, że też złapali, nie wiem, czy złapać bluesa akurat w tym kontekście jest adekwatnym sformułowaniem, ale już zdążyłam usłyszeć, że są zachwyceni naszym tańcem narodowym.
Ja uwielbiam tańczyć, więc oczywiście od poloneza trzeba zacząć i jest to zawsze ten polski narodowy taniec, który gdzieś czujemy z głębi serca i którym się najlepiej czujemy.
Tu nie można popełnić błędu, natomiast rzeczywiście jest to też przepiękne przeżycie duchowe. Mamy poczucie, że możemy polską tradycję i polską kulturę promować szeroko w całej Europie.
W programie nie zabrakło także elementów artystycznych. Goście podziwiali występy zespołów folklorystycznych, koncert smyczkowy polskich muzyków oraz polską kuchnię w odświętnym wydaniu. Madryt Polonaise Ball to nie tylko elegancka zabawa. To także okazja do integracji Polonii i promocji polskiej kultury w międzynarodowym środowisku.
Cudowne doświadczenie, to już jest drugi bal dla nas. Myślę, że stanie się to taką naszą coroczną tradycją. Bal jest na bardzo wysokim poziomie, organizacja pierwsza klasa, świetnie. Dla wielu naszych gości jest to coś nowego. Nigdy nie próbowali pierogów, nigdy nie próbowali bigosu. Jest to fajna okazja, żeby poprzez właśnie kuchnię dotrzeć do serca Hiszpanów, też pokazać im tą naszą kulturę polską poprzez piękny taniec, polonez, jest to dla nich coś nowego. Także myślę, że wspaniałe doświadczenie.
We are very proud to be one of the sponsors of this event. And why is that? Because we want to represent the Polish culture in Spain.
Jesteśmy bardzo dumni z tego, że możemy być jednym ze sponsorów tego wydarzenia.
We do believe in diversity, as we are present in 5 countries.
Dlaczego? Bo chcemy reprezentować polską kulturę w Hiszpanii.
And in all the countries where we are in, we want to also give the opportunity for the Spanish people to also know better the Polish culture.
Wierzymy w różnorodność, działamy w 5 krajach i w każdym z nich staramy się przybliżać polską kulturę także mieszkańcom tych państw.
Therefore, not to forget who we are. I love pierogies.
Uwielbiam pierogi. Myślę, że wiele polskich potraw przypomina dania z kuchni rumuńskiej, więc mamy ze sobą naprawdę sporo wspólnego.
And I believe you have also similar foods with Romanian food, so therefore there are a lot of things in common, but pierogies are the best.
Ale pierogi są najlepsze.
I do believe that when living in a country that is not yours, thinking about your roots, having like small things like your own food, which is not so easy to find here, it's truly important.
Kiedy mieszka się poza ojczyzną, myśli się częściej o swoich korzeniach, o drobnych rzeczach, jak smaki dzieciństwa, których często tu brakuje. I dlatego uważam, że takich wydarzeń powinno być więcej. To wspaniała okazja, by Polacy mogli się spotkać, porozmawiać i dzielić tym, co nas łączy.
And I believe there should be more occasion for Polish people to meet and to have this opportunity to share.
Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech.
Miłość tak pięknie tłumaczy zdradę, kłamstwo, grzech. Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła. Miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja.
Dla mnie jest to wyjątkowe spotkanie. Po pierwsze spotykam tutaj przyjaciół, których mam w Hiszpanii, którzy przeprowadzili się do Hiszpanii, tutaj mieszkają, żyją. Ale to też jest tak naprawdę piękne przeżycie, żeby spotkać no, tutejszą elitę gospodarczą i dyplomatyczną. Jest to na pewno piękne wydarzenie, też piękny bal i piękna promocja polskiej kultury. Powinniśmy korzystać z każdej możliwej okazji do tego, żeby właśnie promować nas, Polaków, naszą kulturę, naszą tradycję, nasze też najlepsze właśnie tradycje kulinarne. Mam nadzieję, że tutaj zgromadzeni przede wszystkim nasi też gospodarze, Hiszpanie będą zadowoleni i będą z przyjemnością wspominać ten bal.
Organizatorami wydarzenia byli Polish Professionals in Madrid, Ambasada RP, Instytut Polski oraz Polska Rada Biznesu.
To się wpisuje w cały cykl działań, które prowadzimy, promujących polską kulturę. W tym roku jesteśmy szczególnie aktywni ze względu na polską prezydencję, zwłaszcza w tej pierwszej połowie roku, ze względu na polską prezydencję w Unii Europejskiej i właściwie nie ustajemy w działaniach, nie ma takiego tygodnia, który by nie miał kilku działań w przeróżnych dziedzinach. Mówię o literaturze, o kinie, o teatrze, o sztukach wizualnych, fotografii, muzyce oczywiście. Nieustannie w zasadzie realizujemy różnego rodzaju projekty, a dzisiejszy wieczór jest takim miłym zwieńczeniem, bo zbliżamy się do końca prezydencji i takim też wydarzeniem, które łączy wiele dyscyplin kultury, bo i słyszeliśmy muzykę, i oglądaliśmy polskie tradycyjne tańce i mamy możliwość obejrzenia malarstwa, więc łączy on kilka elementów, dlatego bardzo się cieszę, że możemy uczestniczyć również w tym projekcie. Mamy zaplanowany koncert, właściwie całą serię, bo za tydzień jesteśmy jako Instytut Polski w Sewilli, pochwalę się, w Alcazarze i Włodek Pawlik będzie grał. Będzie to wielkie wydarzenie, a z kolei za 2 tygodnie w Madrycie będziemy mieli Bester Quartet, robimy to wspólnie z Instytutem Adama Mickiewicza, więc ogromna uczta jazzowa, co też należy zaznaczyć, jest jakby charakterystycznym i bardzo rozpoznawalnym elementem polskiej kultury.
A potem jeszcze będzie seria koncertów w Segowii różnego rodzaju. Prawdopodobnie jeszcze będziemy mieli jedno przedstawienie teatralne, ale na razie nie mogę powiedzieć, bo to jest jeszcze tajemnica. Także w czerwcu, a jeszcze dodam, że kończymy cykl przeglądu kina polskiego, który odbywał się w 8 miastach Hiszpanii i w tej chwili właśnie wkraczamy do ostatniego miasta. Po Walencji będzie to Cordoba i tam w czerwcu widzowie w Cordobie będą mogli oglądać polskie kino w tym roku pod hasłem kina kobiecego. Więc robimy naprawdę, nie ustajemy w tych projektach. W teraz trwających właśnie Feria del Libro, czyli targach książki, również mamy polską reprezentację. Więc jak pan <laughs> widzi, tych projektów jest bez liku. Troszeczkę złapiemy oddech w wakacje, a od września, mimo że już nie w ramach polskiej prezydencji, ale z równie dużym wysiłkiem i entuzjazmem będziemy promować polską kulturę w Hiszpanii.
Zresztą nic nie zmąci ciszy uliczki mojej w tym
Madrid Polonaise Ball 2025 na długo pozostanie w pamięci uczestników jako wieczór polskiego szyku i wspólnoty w hiszpańskim wydaniu.
Nasze stowarzyszenie nieustająco jednoczy tutaj naszą społeczność, około 600 polskich profesjonalistów w Madrycie. Organizujemy mnóstwo warsztatów, spotkań rozwojowych. Dzielimy się po prostu nawzajem ze sobą swoimi talentami, swoją wiedzą, swoim doświadczeniem zawodowym i w ten sposób zupełnie na zasadzie wolontariatu działamy i staramy się budować dobre oblicze po prostu Polaków w Madrycie i w Hiszpanii.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Jeśli podobał Ci się nasz program, koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij materiał dalej. Napisz także komentarz. Twoja opinia wiele dla nas znaczy. Zapraszamy Cię również do wspierania nas na Patronite. Dzięki Twojemu wsparciu możemy kontynuować naszą misję, promować polską kulturę, pokazywać historię niezwykłych ludzi, integrować Polonię na całym świecie. Każdy Twój gest pomaga nam się rozwijać. Do zobaczenia w kolejnych programach PPTV.